Siemanko, w tym poradniku pokażę Ci, jak łatwo i szybko zrobić efektowny napis w Photoshopie. A więc y, robimy swój tekst. Moim będzie na przykład taki. Tekst już mamy, klikamy dwukrotnie na warstwę. Już nam się pokazała. No to najlepiej zacząć od blasku zewnętrznego. Ustawiamy sobie kolor, jaki tylko chcemy. Ja na przykład wybiorę akurat niebieski. No i tu się bawimy rozszerzeniem i rozmiarem. Na przykład zrobię taki. No, satynę możemy też użyć przyciemni, ale to niezbyt się nadaje. Oczywiście możemy też wybrać sobie teksturę, którą możemy wyteksturować swój napis, w sensie wypełnić tło. Dobrze, to na razie to zostawimy. Możemy się też pobawić cieniem, ale to na czarnym tle rzadko co skutkuje. Cień wewnętrzny dodaje cień w, w tle napisu, obrys. No, na przykład możemy wziąć obrys do wewnątrz, do środka. Jakoś to będzie wyglądało. Tutaj wybieramy sobie, jaki chcemy obrys. No, to mniej więcej tak to wygląda. Tutaj płaskorzeźba, kontur służy do konturowania, kolor to każdy wie. Gradient to po, po prostu pomieszanie kilku kolorów w jeden. Ja na przykład wybiorę ten. I widzicie, jakoś to efektownie już wygląda. No, tutaj też możemy sobie zmienić tryb mieszania. No, na przykład na taki, ale widzicie, to mało skutkuje, pomnożyć można i tak dalej. No, no to na jakby na tyle, albo jak jeśli chcecie iść na łatwiznę, wystarczy sobie wybrać jeden z palet styli. No, jest ich, tu, jest ich dużo, a jeśli nie będziecie mieli stylu, wystarczy kliknąć w to, w to okienko i wybrać sobie jakiś styl. No nic, to ja dziękuję, mi-, miłego projektowania w Photoshopie.